Dzień dobry, nazywam się Ewa Kopczyńska, jestem socjolożką i pracuję w Instytucie Socjologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jestem socjolożką jedzenia, to zwykle budzi zainteresowanie, bardzo ciekawa dyscyplina. I opublikowałam właśnie w wydawnictwie UJ książkę zatytułowaną Jedzenie i inne rzeczy i chcę o niej Państwu dzisiaj opowiedzieć. W swojej pracy badawczej ja się zajmuję kulturą jedzenia, czyli tym, co robimy na co dzień w związku z jedzeniem i zajmuję się takimi procesami oddolnymi, czyli w mniejszym stopniu interesują mnie instytucje, regulacje prawne i tego rodzaju formalne formy zrzeszenia, a bardziej interesuje mnie to, co robimy w domach. I to, co w związku z jedzeniem jest częścią naszej codzienności. I o tym jest trochę ta książka. Oprócz tego chciałam w tej książce pokazać, w jaki sposób socjolog albo socjologia może zajmować się jedzeniem. I co to znaczy, że jedzenie, żywność jest tematem społecznym, jest tematem socjologicznym, bywa też tematem politycznym. W jaki sposób język socjologiczny, język socjologii może opowiadać o czymś, co być może z socjologią się nie kojarzy, czyli właśnie z żywnością. W tej książce zatytułowanej Jedzenie i inne rzeczy, antropologia zmiany w systemach żywnościowych, próbuję zrozumieć i opisać, w jaki sposób zmieniają się nasze zwyczaje żywieniowe i w jaki sposób zmienia się kultura jedzenia. I jako przedmiot, czy jako dziedzinę swoich badań postawiłam tutaj właśnie codzienne praktyki żywieniowe, codzienne nasze działania, szeroko rozumiane praktyki jedzeniowe, bo nie tylko chodzi mi o to, co się dzieje, kiedy siedzimy przy stole, ale też to, co się dzieje, kiedy wybieramy żywność, kiedy idziemy do sklepu, kiedy przygotowujemy tą żywność, kiedy ją pakujemy, no i wreszcie kiedy się pozbywamy tej żywności, na przykład kiedy mamy jej zbyt dużo albo kiedy nam się psuje. Więc taka szeroko rozumiana sfera jedzenia jest obszarem, jest dziedziną, w której ta książka jest usytuowana. Ja tu w szczególności zajmuję się taką oddolną zmianą, czyli takimi praktykami społecznymi, które w obszarze jedzenia, które wynikają z tego, że jesteśmy jakoś niezadowoleni albo nieusatysfakcjonowani z tego, jak wygląda ten nasz żywieniowy krajobraz. Czyli na przykład jesteśmy niezadowoleni z tego, co jest dostępne w sklepach, albo niezadowoleni z tego, w jaki sposób jemy, w jaki sposób przygotowujemy żywność, w jaki sposób spożywamy nasze posiłki. I w tej książce po pierwsze opowiadam, czy próbuję rekonstruować tą krytykę systemu żywnościowego, która jest formułowana przez zwykłych ludzi, przez tych obywateli systemu żywnościowego, a po drugie opisuję, co oni w odpowiedzi, czy co oni w konsekwencji tej krytyki robią, to znaczy w jaki sposób zmieniają tą kulturę.
Możemy powiedzieć, że ta zmiana wywoływana jest na poziomie codziennych naszych indywidualnych praktyk, czyli każdy z nas, podejmując decyzje takie czy inne, kształtuje ten system żywnościowy, ale jest też tak, że zrzeszamy się, czy organizujemy się jako ludzie, jako członkowie społeczeństwa i tworzymy no właśnie coś, co ja tutaj nazywam zrzeszeniami albo kolektywami żywnościowymi, które są takimi ciałami, większymi ciałami, które właśnie tworzą, generują zmianę. I w tej pracy zajmuję się trzema takimi sytuacjami, czy trzema takimi obszarami, w którym ten nasz system żywnościowy jest naprawiany. Pierwszy z nich to jest taka sytuacja, w której widzimy potrzebę łatania dziury, w cudzysłowie, polegającej na tym, że niektórzy z nas tej żywności nie mają. Czyli niektórzy z nas mają bardzo ograniczony, zbyt ograniczony dostęp do wystarczającej ilości dobrej jakości żywności. Czyli problem niedożywienia, głównie jakościowego, ale też ilościowego, który widzimy, który formułujemy jako jeden ze słabości tego obecnego systemu żywnościowego. Z drugiej strony, niektórzy mówią, że to jest druga strona tego samego medalu, widzimy, że jedzenia bywa za dużo i jako społeczeństwo słabo radzimy sobie z tym nadmiarem, to znaczy żywność marnujemy. Wiemy, jak poważne konsekwencje to marnowanie żywności ma nie tylko ekonomiczne, ale też środowiskowe, polityczne i tak dalej. Więc w tym pierwszym przypadku ja się koncentruję na pracy Banku Żywności, który właśnie odpowiada na te dwie strony problemu, z jednej strony niedożywienia, z drugiej strony marnowania żywności i który to bank tworzy pewien porządek, pewną organizację, pewną strukturę, która ma naprawiać właśnie ten stan, która próbuje odpowiadać na ten problem i która formułuje właśnie różnego rodzaju nowe praktyki mające zapobiegać tej słabości. Drugim z moich obszarów zainteresowania jest takie zrzeszenie właśnie, taki kolektyw, taka oddolna organizacja ludzi, którzy mają przekonanie, że żywność powinna być, na ile to jest możliwe, produkowana i pozyskiwana lokalnie. To są takie sieci żywnościowe, które tworzą nowe systemy dystrybucji, nowe systemy zaopatrywania się w żywność, które mówią, nie wystarcza nam to, że mamy dostęp do żywności w supermarketach, że mamy zglobalizowane łańcuchy dostaw, że mamy dostępną żywność właśnie z drugiego końca świata. Chcielibyśmy, aby ta lokalna, dobrej jakości, w taki zrównoważony, naturalny sposób produkowana żywność była jak najbardziej dostępna dla jak największej ilości osób. I te osoby i te zrzeszenia właśnie, te oddolne organizacje tworzą właśnie takie tak zwane alternatywne sieci żywnościowe i alternatywne łańcuchy dostaw. I tutaj przykładem, którym ja się koncentruję w tej książce, jest kooperatywa spożywcza, targi takie zdrowej, naturalnej żywności, które cyklicznie odbywają się w wielu miejscach i cała sieć różnych podmiotów, które są z tymi dwiema instytucjami powiązane i które tworzą taki bardzo złożony system. Trzeci z tych moich obszarów to jest taka znowu oddolna sieć, czy oddolne zrzeszenie, dla którego problemem systemu żywnościowego jest fakt, że pozyskujemy żywność zwierzęcą, to znaczy obecność żywności pochodzenia zwierzęcego w diecie i w naszym systemie dystrybucji na naszych półkach sklepowych jest problematyczna dla tych osób z powodów etycznych i innych. I w odpowiedzi jakby na ten dominujący właśnie mainstreamowy system, w którym oczywiście tego rodzaju żywność jest obecna, to moje zrzeszenie, ten kolektyw, ta sieć oddolna, taka alternatywna, tworzy swoje własne sieci dystrybucyjne i swoje własne podmioty, które dystrybuują właśnie tą żywność pochodzenia roślinnego. No i są oczywiście rozmaite ci właśnie mali producenci żywności roślinnej, sklepy takie wegańskie albo wegetariańskie, kawiarnie, restauracje i różne inne takie nierynkowe czy niezorientowane na cele ekonomiczne podmioty, których celem i których ambicją i których funkcją jest właśnie zaopatrywanie nas w tą żywność pochodzenia roślinnego. I te trzy przykłady, te trzy przypadki takiego przejawu takiego niezadowolenia z tego, jak jest, czyli próby wprowadzenia zmiany w tym systemie żywnościowym, są właśnie przedmiotem empirycznej części tej książki. Poza tym studium empirycznym, czyli tym studium właśnie tego, tym badaniem tego, co w praktykach naszych codziennych się dzieje, ta książka proponuje też pewien język mówienia o jedzeniu. Tak jak mówiłam, socjologia jedzenia to jest taka dość, oczywiście bardzo interesująca, bardzo, bardzo atrakcyjna, ale też dość skomplikowana dziedzina, która próbuje cały czas wypracować sobie pewne ramy teoretyczne, pewien język, pewną narrację opowiadania w socjologiczny, społeczny sposób o żywności. I nie z punktu widzenia dietetyka, nie z punktu widzenia menedżera dużego sklepu, nie z punktu widzenia politycznego, czy nie z punktu widzenia producenta, tylko właśnie z punktu widzenia tego, co dzieje się pomiędzy ludźmi w sensie społecznym. I ja tutaj proponuję taki język, czy taką teorię, która traktuje jedzenie nie jako pojedynczy obiekt, nie jako pojedynczy przedmiot, tylko traktuje jedzenie jako pewną sieć, czyli pewne właśnie zrzeszenie albo pewne powiązanie rozmaitych elementów. Czyli przykładowo, to jest dość złożona teoria, ale tak na prostym przykładzie można sobie powiedzieć, że kanapka jest jedzeniem, ale ta kanapka zawsze w praktykach społecznych występuje w pewnym otoczeniu. Czyli nie mamy nigdy do czynienia z kanapką jaką tak samą w sobie, tylko zawsze ta kanapka w coś jest zapakowana, Jest zjadana, jest noszona przez jakąś osobę w jakiejś torbie, prawda, albo w jakiejś śniadaniówce, jest przeznaczona do zjedzenia o określonej godzinie, jest złożona w określony sposób, czyli towarzyszy ona jest tak naprawdę złożeniem różnych rodzajów żywności. Stoją za nią pewne symbole, na przykład wybór takiego czy innego chleba często jest wyborem kulturowym. Ona kosztuje, albo ją kupujemy gotową, albo ją przygotowujemy w domu. Ona zawiera w sobie organizmy, które też chciałyby ją skonsumować, to znaczy jeżeli ona zostanie kilka dni w naszej torbie, to prawdopodobnie ktoś inny, jakieś inne organizmy się na nią połaszą, więc musimy być pierwsi, musimy dbać o to, żeby no właśnie ona na przykład była w lodówce albo żeby zjeść i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak rozmawiamy o jedzeniu, jak opisujemy jedzenie, jak ono funkcjonuje w tej społecznej rzeczywistości, to zawsze powinniśmy je widzieć jako powiązane z różnymi innymi elementami. Czyli to nie jest tylko substancja odżywcza. Czyli właśnie z takiego socjologicznego punktu widzenia widzimy to jedzenie jako złożenie jedzenia samego, właśnie tej substancji, ale też ludzi, którzy wkoło są, przedmiotów, które są, innych organizmów, takich okoliczności w rodzaju na przykład temperatury albo wilgotności, pewnego systemu takiego aksjonormatywnego i systemu symbolicznego, czyli właśnie tych niematerialnych elementów kulturowych i tak dalej, i tak dalej. Tak, gdzieś tam za tym stoją regulacje prawne, gdzieś za tym stoją jakieś czyjeś interesy. I cały ten, żeby zrozumieć, jak jedzenie, ta konkretna nasza kanapka funkcjonuje w tym społecznym kontekście, to musimy ją widzieć jako złożenie tych różnych elementów. I ja taką perspektywę stosuję przy opisie tych moich trzech case'ów, tych trzech przypadków, w których ktoś próbuje naprawiać system żywnościowy, na nowo go układać po swojemu, tak żeby on był lepszy, sprawiedliwszy, słuszniejszy, bezpieczniejszy. Ale w tym układaniu widzę nie tylko ludzi jako podmioty sprawcze, ale też widzę te inne elementy. I na przykład dlatego dużą wagę przykładam w tej książce i dużo miejsca poświęcam w tej książce na przykład opakowaniom albo transportowaniu żywności, albo paczkowaniu, w sensie pewnym przepakowywaniu żywności. Na przykład w banku żywności produkty przyjeżdżają w paletach podzielonych na soki osobno, mąka osobno, ryż osobno i później w którymś momencie te palety muszą zostać na nowo poukładane, czyli trzeba wziąć odpowiednią ilość mąki z jednej, soku z drugiej i oleju z trzeciej palety i ułożyć w pewien nowy porządek, który odpowiada temu, jak korzystamy z tej żywności w domu. Czyli na przykład wiemy, że potrzebujemy 4 kilo mąki, litr oleju i małą puszeczkę mięsa, a nie odwrotnie. Tak? Czyli te złożenie, jakby to uporządkowanie, ta struktura tej naszej diety, czy tych naszych kulinarnych praktyk domowych, ona musi być przełożona, czy ta definicja tego, jak przepis musi zostać przełożony na to, jak wygląda ta paczka żywnościowa, która będzie skierowana do osoby potrzebującej. I tego rodzaju struktury, powiązania, porządki składające się, no właśnie, nie tylko z jedzenia, nie tylko z ludzi, ja próbuję w tej książce tropić i opisywać. Te układy i te porządki żywnościowe, te oddolne sposoby właśnie układania tej żywności w naszym życiu, które ja tutaj próbuję tropić i na nowo układania, one muszą być zintegrowane z naszym wyobrażeniem, naszego właśnie tych podmiotów zmieniających, wyobrażeniem tego, jak powinno być. I w tym naszej definicji, jak powinno być, te przedmioty, nie tylko samo jedzenie, ale właśnie te wszystkie otaczające to jedzenie obiekty, one pełnią swoją określoną rolę. Niektóre z nich akceptujemy, a innych nie akceptujemy. I te trzy środowiska, o których ja tutaj, te trzy przykłady właśnie tej oddolnej zmiany żywnościowej, o której tutaj w książce piszę, każdy z nich ma swój model tego, jak powinno być, czyli z kim nam po drodze w tym wprowadzaniu zmiany, a z kim, z czym nam nie po drodze. No i na przykład w tym zrzeszeniu, czy w tej sieci, która nastawiona jest właśnie na naturalne i lokalne jedzenie, kwestia opakowań i tego, z czego opakowania są zrobione i co się później z nimi dzieje, jak już spełnią swoją funkcję ochronną, jest bardzo ważna. I dużo energii, dużo pracy, dużo uwagi przyłożone jest do tego, no właśnie, tej cyrkularności, tego krążenia opakowań, tego, żeby one były wielorazowe, żebyśmy nie pakowali w plastik, że w miarę możliwości, żeby one były albo w ogóle nie pakowane te produkty, albo były pakowane w papier, a jeśli muszą być w bardziej trwały sposób zabezpieczone, to żeby te opakowania krążyły. I jak się przyjrzymy pracy tego rodzaju właśnie zrzeszeń, takich jak kooperatywa czy targowiska właśnie takiej naturalnej żywności, lokalnej żywności, to zobaczymy, jak dużo pracy wkładane jest nie tylko w to, żeby ta żywność była wyprodukowana, żeby ona była sprzedana i żeby krążyła i żeby dotarła do odbiorcy, ale też żeby opakowania krążyły. Czasami wydaje się, że ilość pracy, ilość energii, która wkładana jest w to, żeby te opakowania krążyły, albo były takie czy inne, że ona jest dużo większa niż sama praca zorientowana na to, żebyśmy byli syci, żeby ta żywność dotarła na nasze stoły i na nasze talerze. No przykładem jest to, kiedy właśnie ten system kaucyjny, taki oddolny system kaucyjny, który niektórzy sprzedawcy, niektórzy producenci stosują, I okazuje się, że idąc na zakupy, czy idąc, odbierając moje zamówienie w takim czy innym miejscu, ja przychodzę z pełną torbą i pełnym plecakiem opakowań, który jest równie ciężki, równie duży, jak ten, z którym ja wychodzę stamtąd. Tak? Czyli okazuje się, że to krążenie tych opakowań wymaga ode mnie prawie że tyle samo pracy, co krążenie samej żywności. Dlaczego? Dlatego, że akurat dla tej sieci i akurat dla tych ludzi, którzy zorganizowali to zrzeszenie, to jest bardzo, bardzo ważne. Ta kwestia śmieci, kwestia odpadów, kwestia właśnie opakowań jest super ważna i po prostu pewne elementy mainstreamowego, tego dominującego systemu żywnościowego są nieakceptowalne, są odrzucane, co wymaga właśnie wykonania jakiejś dodatkowej pracy, żeby stworzyć alternatywę. Ta książka jest napisana językiem socjologicznym z zastosowaniem teorii socjologicznej, dość zaawansowanej, teorii aktora sieci i teorii praktyk społecznych, ale też ta książka ma być interesująca. To znaczy ta książka została napisana w taki sposób, żeby każda osoba, dla której ten system żywnościowy jest interesujący i która zastanawia się o tym, jak ten system żywnościowy jest zorganizowany, żeby znalazła coś tutaj dla siebie. Czyli dużą część tej pracy wypełniają opisy tego, w jaki sposób jemy i w jaki sposób możemy ten system żywnościowy stwarzać. Nie powiem, że to jest książka, która jest przewodnikiem po zmianie systemu żywnościowego, ale to jest na pewno książka, która pozwala pomyśleć o tej zmianie nie tylko socjologom, ale też praktykom, też osobom, które rzeczywiście tą zmianę widzą albo chciałyby widzieć, które wyobrażają sobie, że ten świat jedzenia mógłby być zorganizowany nieco inaczej.